Witamy Państwa w Rybnik TV.
Andrzej, o Boże, zapomniałem.
Maciek, a co cię to obchodzi? Na peryferiach Rybnika doszło do zamieszek pomiędzy dwoma odwiecznymi rywalami kibiców dwóch klubów. Zamieszki trwały już od 9 godziny rano. Na miejscu jest nasz wysłannik Andrzeju, słyszysz nas?
Jest. Witam cię, Maćku, słyszysz mnie dobrze? Ja cię słyszę dobrze. Witam was na peryferiach Rybnika. Tu jak widać biją się odwieczni rywale kibice Odry i Rowu. Widać, że jest niebezpiecznie. Zaczynają bić przechodniów. Co się dzieje, proszę państwa, ta młodzież dzisiejsza. Widać, że są kłopoty, trzeba uciekać.
Wracaj stąd, a ty nie kameruj, cioto!
Wiadomość z ostatniej chwili. Tomasz Chudy zajął pierwsze miejsce w turnieju jedzenia hot dogów. Zjadł 74 hot dogi w ciągu 12 minut. Oto artykuł zamieszczony już w internecie. Mieszkańcy Rybnika mają się czym szczycić.
To może być niezwykle szybko, powiedział o podpisaniu ustawy ratyfikacyjnej prezydent Lech Kaczyński w wywiadzie dla TVP1. Mieli prawo, ale popełnili błąd. Polska w tym położeniu geograficznym i historii nie może być poza Unią Europejską. Skomentował fakt, że przeciw głosowała 1/3 klubu PiS. Zapraszamy jutro na ponowne wydanie wiadomości, a teraz zapraszamy na sport i pogodę.
Miłego dnia, do widzenia.
Witam Państwa. <laughs> Jak widać, dziś nie ma pięknej pogody. 4 stopnie w Rybniku, reszta nieważna. Możliwe opady i zachmurzenia. Wieczorem możliwe opady śniegu, więc trzeba ubrać kurtki. Po godzinie 22 wiatr będzie wiał z tamtego kierunku. A, i w nocy będzie ciemno. Do widzenia.
Dzień dobry, nazywam się Emil Zatopek i zapraszam na sport. Na początku opowiem o piłce. Rozegrał się mecz między Górnikiem Zabrze a Odrą Wodzisław, który zakończył się wynikiem 2-0 dla Górnika. Zobaczmy skróty meczu.
Zimny prysznic jeszcze przed meczem to też jeden z tych, który łączy te dwa kluby. Damian Seweryn, swego czasu piłkarz Górnika, teraz Odry. Białe koszulki, Górnik Zabrze, na czerwono Odra, derby Górnego Śląska. Rzut rożny już w piątej minucie. Tomasz Zahorski wychodzi w górę i strzela gola na dzień dobry w wyjazdowym spotkaniu w Wodzisławiu. Zahorski, który ostatnio nie dostał powołania na spotkanie ze Stanami, ale przecież jest w kręgu zainteresowań kadry trenera Beenhakkera, jak Jumbo Jet wyszedł do góry przy tym golu. Chwilę później wyczyn swojego kolegi chciał powtórzyć były reprezentant kraju Tomasz Hajto. Gola nie strzelił, a kilka minut później dostał jedną chyba z głupszych swoich żółtych kartek w karierze za to, że wykonał rzut wolny przed gwizdkiem sędziego. Prowadzący to spotkanie Mariusz Żak pokazuje popularnemu Gianniemu żółtą kartkę. Odra, Micański do Sochy. Ten pada w polu karnym, sędzia nie dyktuje jedenastki, to słuszna decyzja arbitra. Widać w powtórce, że Socha szukał kontaktu z Pavlendą, słowackim obrońcą Górnika Zabrze. 22 minuta. Brzęczek. Zagranie do Jarki. Jarka z prawej strony odgrywa piłkę w pole karne. Brzęczek do Zahorskiego. Tomasz Zahorski 2-0 po 22 minutach spotkania.
Zespoły Manchester United oraz Barcelona są blisko wywalczenia awansu do półfinału Ligi Mistrzów. Czerwone Diabły wygrały na wyjeździe z Romą 2-0, natomiast Barcelona wygrała 1-0 z Schalke. Awans do igrzysk. Porto Rico, Indonezja oraz Portugalia zagrają w Espanyol 30 maja 1 czerwca w turnieju interkontynentalnym eliminacje do Igrzysk Olimpijskich. Zwycięzcy uzyskają awans. Na koniec opowiem o żużlu. W towarzyskim meczu żużlowym Atlas Wrocław pokonał na Stadionie Olimpijskim Kronopol Zielona Góra 31-29. Spotkaniu niemal przez cały czas towarzyszyły opady deszczu i odbył się tylko 10 biegów. Dzień wcześniej w Zielonej Górze padł remis 45-45. Dziękuję, do widzenia. Zapraszam na następne wydanie sportu.
Witam was na peryferiach Rybnika. Tutaj jak widać biją się dwaj zacięci rywale.
Najpierw mi powiedz cicho start, a potem...
No leci.
Dobrze ułożyłem krawat? Tak?
A ja, dawaj.
Państwa, jak widać, dziś nie ma pięknej pogody. 4 stopnie w Rybniku, reszta jest nieważna. Wieczorem... Zaś pomyliłem się. Witam Państwa. <laughs> Jak widać, nie ma dziś... Czekaj. Już?
Na peryferiach Rybnika doszło do zamieszek pomiędzy dwoma odwiecznymi rywalami kibiców dwóch klubów. Zamieszki trwają. <laughs>
Wiadomość z ostatniej chwili. Tomasz Chudy zajął pierwsze miejsce w turnieju jedzenia hot dogów. Zjadł 74 hot dogi. Wiadomość z ostatniej chwili. Tomasz Chudy zajął pierwsze miejsce w turnieju jedzenia hot dogów. Zjadł 74 hot dogi w ciągu 12 minut. Oto artykuł zamieszczony już w internecie.
O, widzisz?
Dalej kameruję.
Ale się nagrało.
No, oczywiście.
Listen up. To my days, change my ways. This sudden end to my days makes me wish I changed my ways. Spent more time with the posse. 1T 90 booty me. From up here, life seems so small. What's the meaning of it all? Miss the way it used to be. 1T 90 booty me. Where in the world could I be? Homies looking so cool, cool, I'm cool T. Tuxedos made of snow.